He is the three-time champion of the world.
Cześć, tutaj Kacper z kanału Dartomania i witam Was w kolejnym materiale, jeśli chodzi oczywiście o cykl recenzji. Dzisiaj, tak jak słyszeliście w intrze, trzykrotny mistrz świata, jedna z największych legend tego sportu, Michael Mikey Van Gerwen M V G, WINMAU wersja Evo X. Odpakujmy sobie, porzucajmy i ocenimy te loteczki.
Czas przejść do opakowania lotek Michael Van Gerwen wersja Evo X. Na samym przodzie oczywiście mamy WINMAU, mamy ich logo, mamy napis właśnie Evo X, mamy samego Michaela Van Gerwena oraz mamy też jego autograf oraz też właśnie też mamy pokazane, jak wyglądają te lotki. Gdy odwrócimy sobie, akurat nie ma nic ciekawego w tyle, mamy tylko napis, co znajduje się w opakowaniu. A w samym opakowaniu mamy piórka, które moim zdaniem są jednymi z najładniejszych. Mamy oczywiście szafty i gwóźdź programu, czyli oczywiście barele Michaela Van Gerwena. Przechodząc do samego barela, co nam się pierwsze rzuca w oczy, no to właśnie jest to, że on jest w kolorze takim szaro i z docięciem złotego. Naprawdę wygląda to kapitalnie, ale sam barel można podzielić na trzy cztery części, zaczynając od przodu, no to to, co i ogólnie jest na całym barelu, no to takie mikro, mikro cięcia. Jest to na pewno coś bardzo ciekawego właśnie w tym gripie i sprawia, że on jest taki troszkę właśnie szorstki. Z tyłu mamy napis, wytłoczony napis WINMAU, można powiedzieć. W środku tego barela mamy też logo Michaela Van Gerwena i wygląda to naprawdę kapitalnie. Przechodząc do sekcji rzutowej, to co dla mnie było najważniejsze w tych lotkach, to to, że akurat one często ratowały mi tyłek, gdy grałem jakiś turniej, czy to jak byłem podczas Tarnowa właśnie Podgórnego, więc powiem Wam, że właśnie te lotki były naprawdę bardzo dobre dla mnie, więc na pewno jest to bardzo ciekawy plus, a ja oczywiście dziękuję sklepowi Dartsmania za udostępnienie mi sprzętu do recenzji i przejdziemy sobie teraz już do ocen.
Także czas na oceny lotek Micheal Van Gerwen wersja Evo X. Słuchajcie, postanowiłem sobie usiąść akurat do tej e, części, bo powiem Wam, oczywiście teraz wy widzicie oczywiście teraz te oceny, które wystawiłem. Są to lotki trochę niejednoznaczne. Ja powiedziałem ogólnie w materiale, że te lotki są naprawdę bardzo dla mnie dobre. Ale też jednak nie nimi rzucając, to nie są lotki moim zdaniem dla każdego. Pomimo że grip jest bardzo ciekawy i moim zdaniem jednym z lepszych w ogóle w całym turze, to jednak moim zdaniem trochę jednak są dla tych wytrawniejszych trochę graczy niż y, takich, można powiedzieć, amatorów. I jak widzieliście w łatwości lotki, który moim zdaniem jest najbardziej takim właśnie odpowiednikiem, czy lotkę mogę, może wziąć każdy, czy jednak trzeba być troszkę bardziej z lotką przystosowany, no to mamy gdzieś pomiędzy żółtym a zielonym, można powiedzieć, y, kolorem, więc te lotki na pewno wezmą raczej bardziej troszkę doświadczeni gracze niż tacy, którzy są dopiero na początku. No i też cena ogólnie troszkę moim zdaniem zniechęca właśnie tych nowych graczy, żeby w takie lotki zainwestować, bo moim zdaniem mogą się bardzo oni szybko właśnie sparzyć na tych lotkach, jeżeli po prostu do nich nie znajdą odpowiedniego klucza.
Ja Wam jeszcze raz dziękuję za ten materiał. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Dartomania. Jeszcze raz wielkie dzięki dla Dartsmanii za użyczenie mi tego sprzętu. A i ten mikrofon jest malutkim znaczkiem, co się będzie niedługo działo na kanale Dartomanii. Jeszcze wielkie raz dzięki i widzimy się już w kolejnych materiałach. Na razie.